Bardzo proszę, pan radny Nowak.
Pan Grochowski.
Szanowni Państwo, no, <clears throat> nie sposób się tutaj nie wypowiedzieć w tej kwestii, jako że ja również byłem tutaj inicjatorem między innymi tego, że droga wojewódzka jest podtapiana i złożyłem stosowny wniosek do właściciela jeziora, którym jest, no poczekam, może pani dyrektor zrobi mi zdjęcie, bo będzie na pewno publikacja piękna w przeglądzie, który pani wydaje, podpisuje i ładnie mnie pani tam zawsze ujmuje.
Przepraszam bardzo, ale nie ma pan uwag do, do, do drugiego pana, który robi zdjęcia, a do mnie ma pan uwagi?
Proszę panią, proszę mi nie przerywać, proszę mi nie przerywać. Proszę pani. Tak, mam do pani uwagi. Proszę panią, dużo uwag do pani.
No wie pan, ja też do pana mam.
I do pani zachowania również.
No i, i
Proszę państwa.
Bardzo proszę, pan radny Nowak.
Pan Grochowski.
Szanowni Państwo, no, <clears throat> nie sposób się tutaj nie wypowiedzieć w tej kwestii, jako że ja również byłem tutaj inicjatorem między innymi tego, że droga wojewódzka jest podtapiana i złożyłem stosowny wniosek do właściciela jeziora, którym jest, no poczekam, może pani dyrektor zrobi mi zdjęcie, bo będzie na pewno publikacja piękna w przeglądzie, który pani wydaje, podpisuje i ładnie mnie pani tam zawsze ujmuje.
Przepraszam bardzo, ale nie ma pan uwag do, do, do drugiego pana, który robi zdjęcia, a do mnie ma pan uwagi?
Proszę panią, proszę mi nie przerywać, proszę mi nie przerywać. Proszę pani. Tak, mam do pani uwagi. Proszę panią, dużo uwag do pani.
No wie pan, ja też do pana mam.
I do pani zachowania również.
No i, i
Proszę państwa, chciałem...
Bardzo proszę, pan radny Nowak.
Pan Grochowski.
Szanowni Państwo, no, <clears throat> nie sposób się tutaj nie wypowiedzieć w tej kwestii, jako że ja również byłem tutaj inicjatorem między innymi tego, że droga wojewódzka jest podtapiana i złożyłem stosowny wniosek do właściciela jeziora, którym jest, no poczekam, może pani dyrektor zrobi mi zdjęcie, bo będzie na pewno publikacja piękna w przeglądzie, który pani wydaje, podpisuje i ładnie mnie pani tam zawsze ujmuje.
Przepraszam bardzo, ale nie ma pan uwag do, do, do drugiego pana, który robi zdjęcia, a do mnie ma pan uwagi?
Proszę panią, proszę mi nie przerywać, proszę mi nie przerywać. Proszę pani. Tak, mam do pani uwagi. Proszę panią, dużo uwag do pani.
No wie pan, ja też do pana mam.
I do pani zachowania również.
No i, i
Proszę państwa, chciałem...
Którym jest bliska młodzież szkolna, na opracowanie dokumentacji na plac zabaw przy szkole. Wartość sprawozdania. Natomiast chcę Państwu zakomunikować, że prawdopodobnie pisane są to środki unijne i I wynika z tego,
Środki na różne, a, a lokata została założona bodajże na pół roku, więc pół roku temu, jeżeli robiliśmy postępowanie o wyłonienie najkorzystniejszej oferty, to dzisiaj no trudno mi powiedzieć precyzyjnie, na jakie oprocentowanie, ale na pewno na wyższe niż to oprocentowanie jest na rachunku w naszym banku spółdzielczym. Powiem tylko, że dodatkowa informacja, że poza sprawozdaniem z wykonania budżetu, że jeszcze milion złotych ulokowaliśmy na początku lipca, także na dzień dzisiejszy mamy dwa i pół miliona lokaty i ta jedna lokata półtora milionowa już się skończyła, właśnie niedawno y, zamknęliśmy. Ponad trzydzieści tysięcy złotych z tytułu tych lokacji, tych inwestycji z uwagi na przedłużający się termin y, i przetargów i jak pan burmistrz mówił w swoim sprawozdaniu, z, z wejściem na place budowy z różnych obiektywnych przyczyn niezależnych od nas się termin i przetargów i jak pan burmistrz mówił w swoim sprawozdaniu, z, z wejściem na place budowy z różnych obiektywnych przyczyn niezależnych od nas.
Marca dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym Rada Miejska w Cedyni uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Załącznik numer jeden do uchwały numer dwadzieścia siedem łamane przez dwieście dwadzieścia jeden przez dwa tysiące trzynaście Rady Miejskiej w Cedyni z dnia osiemnastego czerwca dwa tysiące trzynastego roku w sprawie zmiany uchwały numer dwadzieścia pięć łamane przez dwieście dziewięć przez dwa tysiące trzynaście otrzymuje brzmienie zgodne z załącznikiem numer jeden do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Załącznik numer dwa do uchwały numer dwadzieścia siedem łamane przez dwieście dwadzieścia jeden przez dwa tysiące trzynaście Rady Miejskiej w Cedyni z dnia osiemnastego czerwca dwa tysiące trzynastego roku w sprawie zmiany uchwały numer dwadzieścia pięć łamane przez dwieście dziewięć przez dwa tysiące trzynaście otrzymuje Komisja Społeczna. Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki w górę. Dziękuję. Stwierdzam, że radni uchwałę przyjęli jednogłośnie. Jednego punktu punktu ósmego. Projekt uchwały w sprawie obniżenia średniej ceny skupu żyta dla celów wymiaru podatku rolnego na rok dwa tysiące czternasty. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp drugi punktu ósmy ustawy z dnia ósmego marca dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym tekst jednolity Rada Miejska w Cedyni uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Obniża się cenę skupu żyta do celu wymiaru podatku przechodzimy do Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki w górę. Dziękuję. Stwierdzam, że radny nie jest.